Siema złamasie. Popierdolony kostium. Z Biedronki, nie z Maciusia. Fajnie leży. Ale ty pierdoła jesteś. Może lubię. Muszę kogoś zajebać. Ło kurwa, słyszałem, że miętuski sprzedajesz. Chodź odwiedzimy Miętuski Corporation. Cholera, pieprzone Chińczyki z podróbami. Cing ciang ciong kriki juich hu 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 alstkaj. Wpierdolę Chińczykom ha ha ha. Jestem Nio. Gienio. Pogromcą Chińczyków i podrób Lego. Jestem ciemną stroną mocy. Ło kurwa, to Jedi skopie mi dupę. Dead. A.
The drastic movement of people acting stupid.
I come to every club with intention to do harm. With a prosthetic arm.
Ja tu tylko sprzątam. Do widzenia, dzieci.